Odzywa.
<laughs> Głodny, głodny. Dajcie pork chopa. No, dobra. Owca znikła. Czyli zwłoki. Mm, no i dupa. Tutaj nic takiego ciekawego nie ma. Takie górki. Możemy się tu osiedlić, bo to jest ciekawe nawet.
Dużo świń.
No i to jest plus. I owiec. I kurczaków też jest tu dużo.
Auć, podpaliłem się.
To ja też będę zabijał je. Bo szkoda czasu. O, czas, czas. Bałem się, żeby ktoś weszedł do pokoju.
Oj.
Ej, lol, co to? Co? Aha, ps, owca się czai. Węgiel! W końcu znalazłem. To jest mój, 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 mój. Mięso, mięso. Biegnę.
Więcej mi jak mieczem zabiłem, to mi więcej mięsa wypada niż z tego pieczonego.
Bie, biegnę jak na promocję w Tesco. Po węgiel. Wow! Znowu takie lagi.
Dobra, idę.
Czekaj chwilę. Sobie tu wyłączę tego Hamachi. Po co? No.
Ha, ja patrzę, co to za dziwne coś siedzi w, tam w skale, a to ty.
O ty świnio.
Cicho. Są tu młodzi widzowie. Nie mów tak do starszego, bo ten starszy zaraz serwer wyłączy i będziesz miał tyle.
Skąd wiesz? No, no, no.
Hmm, hmm, hmm. Nie wierzy? <laughs> Zaraz zobaczymy.
Ej, ale znowu takie... O, lag.
Ojej, ojej, ojej. Nie załadowało mi się coś.
Tobie też tak? O, dobra.
O, wioska!
O, o no. <laughs> Czekaj chwilę, bo tu mnie...
Na...
Lag.
O, i dynie.
Czemu ja podeszłem do jaskini i mnie lagozaura zaatakowała? O, shit, ale ten... Czekajcie, cięcie, ja tu muszę ogarnąć. Nagrywa się to dalej. Dobra, witamy, ja musiałem robić tego. Włączyć od nowa serwer. Znaczy...
No, znaleźliśmy wioskę, więc jest dobrze.
No. Jeny, ile tych świn.
Czy no, ja znalazłem.
O, ja widzę tam już. Może ile tych świn jest. O. Ale właśnie fajnie.
A się normalnie już nie chce nic robić z tą grą, co nie? Jak tyle świń się widzi.
No, normalnie już się nie chce ich już ten. Jak się już tak pozabijałeś. O, chodź tu. Też przez tą trawę są też mo mogą być lagi, bo tak zazwyczaj jest, nie? I przez te moby. Ale nie, ja nie, nie mam lagów, tylko tak czasami jest na serwerach zwykłych.
Tak czasami ścina cię.
Tak?
To, to już jest po prostu wina tego, no.
Frapsa.
Co? Nie frapsa. Komputera. Czasami po prostu jak ten, jak nagrywasz, to po prostu on jak nagle da se przypadkiem za dużo F P S-ów se nada i tyle.
No, czasem tak jest, no. Ja mam dwadzieścia trzy coś.
Świnie na dachu domu.
No właśnie teraz się kapłem. Zobaczyłem to. <laughs> Lol.
Dawaj mi to. Ej, słyszałeś o tej... O tym zbożu G M O? Ej, dawaj mi, kurde ty.
O czym?
O zbożu G M O. Fajne to jest.
Co to jest?
Na przykład dajesz, jak masz pole uprawne, to dajesz pod to, to się nazywa płotek i normalnie ci ten, zwierzęta potem depczą i normalnie to ten zostaje i one nie niszczą tego. Czemu ci wieśniacy w ogóle się osiedlają na tych, mm, koło tej trawy dużej? Przecież tu się dużo zwierząt spawnuje na trawy. A one depczą po im tych. To jest trochę głupie. Ej, jesteś?
No, ja z kościoła kradnę okna.
Ja już mam jedno. Ej, no te świnie na dachu normalnie. Ej, na razie tu będziemy mieć mieszkanie, nie koło tej wioski. Dobra, witamy po kolejnym cięciu, przepraszamy. <laughs>
Wiesz, że najpierw się je, potem się mówi.
Nie. Ej, co to? Ej, tu chyba będzie opuszczona kopalnia, bo... O lol, spawner! Patrzcie! Ej, dawaj tam z pochodniami. Ej, fajnie, spawner jest tam. Czekaj, to muszę miecze sobie przygotować. Dobra, chodź tu. Chodź tam, wbijamy. No masz pochodnie?
No mam.
Dobrze, że się to nagrywa. Ja sobie też zrobię.
Wchodź. Czekaj chwilę.
Nie, ty pierwszy.
Zrobię sobie pochodnie jeszcze.
Czekaj, to... Dobra, już to ogarnąłem. Moje!
Po skrzynce sobie bierzemy.
Moje... No, co tam masz?
Wow, nici, żelazo, cocoa beans i chleb.
Ja mam tylko dwa żelaza. Ja biorę skrzynię. Ej, ale ten... Na razie się koło tej wioski osiedlimy. Może tu zrobimy mob grindera, nie?
No.
Ja zrobię.
Mostona ja sobie wezmę choć parę.
Mamy lawę niedaleko.
Oj, nie mam kurde miejsca w eku już. Czekaj chwilę.
Ja już mam trzy skrzyneczki.
Muszę sobie zjeść chlebek.
Dobra, to może się tu osiedlimy przy spawnerze. <laughs>
Tak, od razu w spawnerze. Będziesz się tu spawnił, jak się umrzesz. Czekaj, wezmę sobie parę tych.
Ja też chcę mieć.
Trochę mostona sobie wezmę. Tak z dziesięć.
Ale potem to jeszcze zbierzemy do końca, nie?
No.
Na razie to trochę, albo wszystko, nie wiem. Ja wszystko teraz. Ale mega będzie odcinek, jednak może na cztery, trzy party.
Ja też trochę wezmę. Tak.
<laughs>
Może, może rozwalę tego spawnera. Ups, czekaj.
Dobra, zrobimy, zrobimy taki system upadkowy.
Czekaj, pochodnie zgasły.
Możesz rozwalić. Zrobimy system upadkowy. Ym, robimy?
Nie, spawner zostawię, nie niszcz go.
No.
Potem będziemy tutaj mob grindera robić.
No i jeszcze zrobię takiego, co jest nad, nad ziemią. Ej, patrzcie, włamie się do chaty kogoś.
Zrobię nad ziemią takiego. Co to jest system upadkowy.
He, takiego, o, tylko gdzie ja tu mogę, w którym domku mogę tu mieszkać?
Patrzcie. Ja się włamam. Ej, w jednym domu rośnie trawa. Lol, on jest z jednego okna. Czekaj, lol. Jakie dziwne. Muszę zobaczyć.
O lol, co ty tu robiłeś?
Co ja? <laughs> Nie wiem. Co to jest?
Ja mieszkam w tym domu, a w ty tym naprzeciwko. Nie, nie, ja w tym domu mieszkam. Jej.
No dobra, to co gdzie?
Ty, na twoim domu, na twoim dachu są świnie dwie.
<laughs> Nie, ja tam nie mieszkam. Ja idę do kościoła.
To dobrze, bo już noc zachodzi. Wiesz co, idę spać do kościoła.
Ja też idę.
Jakoś w kościele będzie bezpieczniej chyba.
No.
Tylko okien nie ma.
Nie będzie żadny... No. Ja na dachu śpię.
Na dachu?
No.
No. O Jezu, kurna. Czekaj, ja sobie tutaj też położę jakoś łóżko.
O. Zjem sobie trochę chipsów.
Mm. Widzą, daj.
<laughs>
W ogóle my nagrywamy?
Ile ma... No. Ile masz baconu? Ja mam piętnaście.
No ja ci zaraz powiem. Um, bacon.
Idź spać.
Pork chopów mam... E, pork chopów mam trzynaście i pięć nieupieczonych. I chicken mam dwie nóżki chickenowe i cztery i cztery oczy.
Oczy kobry.
Tak. I trzydzieści zboża.
Dobra. Draus do łóżka. Draus? Kurde, co ja tu? Czekaj. O.
Wow!
Ja sobie wezmę.
<laughs> Co moje łóżko? Podawać.
Czekaj, masz tu, a ja moje sobie wezmę.
Dawaj.
Dawaj mi to. Ja drabinkę też ukradnę. Czemu nie, nie? Ej, no kurde! Człowieku. Tak. Ej, co jest?
Sorry.
Laga mam. Aha, nie mam tych miejsca. Masz tu sanda, ja ci zostawiłem.
Nie chcę.
Nie wiem, jakbyś chciał. Nie, ja tu robię jakąś norę. Nie, no nie wiem. O, Jezus Boże. Ro- urosło. Wow. Moje. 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 Zrobimy sobie tu farmę.
Dobra, co robimy? Budujemy tu dom?
Nie wiem. A się to...
Czy każdy osobno?
To już w drugim odcinku, dobra?
No. Co, na ten odcinek się żegnamy?
No. A, w... a ten... A zrobimy teraz chyba swoje domy, a w następnym odcinku pokażemy tylko. Pokazówka.
Ale co?
A w, na, w następnym odcinku pokażemy tylko nasze domy, bo w tym...
No.
No.
Ej, serwer robimy dwadzieścia cztery, czy nie?
Jak dwadzieścia cztery na godzinę? Znaczy...
No.
No, jak chcesz.
Chyba będę wyłączał może, na wszelki wypadek na noc.
No bo na noc co ty? To by grał. O, dobra, no to cześć wam.
No, na razie.
No. Goodbye.
Opytaj.
<laughs> Dobra, cześć wam.